Co masz zrobić, jeżeli twoja lewa łapa jest znacząco mniejsza niż prawa łapa? Przede wszystkim musisz zrozumieć, że mała dysproporcja, na przykład centymetr różnicy w obwodzie, jest czymś naturalnym, no bo niestety nie jesteśmy symetryczni. Natomiast jeżeli dysproporcja jest większa, to pierwsze, co musisz zrobić, to zrezygnować ze wszystkich ćwiczeń bilateralnych na biceps. Czyli wszystkie uginania ze sztangą czy z jednym drążkiem powinieneś zastąpić ruchami unilateralnymi. Po drugie, powinieneś wybierać absolutnie najlepsze ćwiczenia w kontekście hipertrofii. Przykład to uginanie z wykorzystaniem hantelki w oparciu o ławeczkę. Praca unilateralna, pełna stabilność i maksymalne obciążenie blisko pełnego wyprostu w stawie łokciowym to korzystne warunki dla rozwoju bicepsów. Oczywiście będziesz zaczynał od słabszej, mniejszej ręki. Po trzecie, dysproporcja może wynikać z za małego tricepsa, więc nie skupiaj się tylko na mięśniu dwugłowym ramienia. Trenuj też mięsień trójgłowy ramienia w przemyślany, optymalny sposób. Po czwarte, jeżeli dysproporcja wynika jednak z rozmiarów bicepsów, no a pewnie wynika, to w Twoim planie treningowym przetrenuj biceps na różnych długościach. To znaczy, żebyś wykonał ćwiczenia z ramieniem za ciałem, czyli w rozciągniętej pozycji, oraz ćwiczenia z ramieniem wysuniętym przed ciało, czyli ćwiczenia w skróconej pozycji. Oprócz tego możesz trenować biceps w klasycznej pozycji, kiedy ramię jest przy ciele i możesz do tego podejść bardziej siłowo. Klasyczny ruch też nie zaszkodzi, ale pamiętaj, żebyś został przy wersjach unilateralnych, czyli na przykład uginanie z hantlami. I po piąte, jeżeli nie jesteś całkiem początkujący, to arm day w Twoim planie treningowym może sprawdzić się świetnie. Dodanie arm day'a sprawia, że całe ramiona się poprawiają, a dysproporcje też się łagodzą. To strategia, którą często stosuję u podopiecznych.